Hmm, dobra. O ja P D B, przecież dzisiaj jedziemy po tego kota. Dobra, widzowie, zapamiętajcie sobie to. To jest momentowa chwila, kiedy schodzę z kibla. Dobra, zapamiętaliście sobie. Mamo, co chcesz? Bo dzisiaj mieliśmy tego kota pojechać. Jakby zaadoptować jakiegoś. A, no tak, dobra. To... Chodź, ojciec. Weź już tego, ten telefon, bo ci go przez okno wywalę. I będziesz miał. Jezus Maria. Dzieci. Nie czuć matki go. Idę. Idę. Boże. Dobra, potrzymaj je, bo ja muszę wziąć kartę. No, kartę muszę wziąć. Jezus Maria. Wziąć telefon, dobra. Ja umiem chodzić się to. Jezus. Dobra, chodźcie. Tata! Jezus Maria, poczekaj. Dobra, okej, już jesteśmy. O Boże Maria, moja pszczółka. Jezus Maria, Nela. Co? Nic. Dobra, chodźcie. My idziemy się pobawić na dwór. Albo tam do zwierzątek sobie pójdziemy. Jezus. Trzymaj go. Chodźcie, stoję na halo. Dobrze. To kiedy będę mogła odebrać psa? Za tydzień. No dobrze, do widzenia. Do widzenia. E, dzień dobry. Dzień dobry. E, e, my byśmy chcieli zaadoptować psa. Boże, jakiego psa, kota. Właśnie mamy. Dobrze, tam są do wybrania trzy zwierzęta, więc proszę wziąć. No dobrze, dobrze.
Chodźcie, wybierzecie jakiegoś kota. Może tu otwórzmy sobie. O mamo, ja bym chciała takiego psa mega. No to może psa, jak nie będzie żadnego fajnego kota. Żabka! Jezus Marianella, jakiegoś kampec! Trzymaj mi Nikola. Jezus Marianella. Nie, dobra, tu nie ma. Żabka! Trzymaj mi! O, jaki fajny kotek. A ten Nikola? No ten bardzo ładny jest. Pokaż mi tego. A możemy dwa? Nie, jeden. A to ja chcę kotka. A mamusia sobie weźmie takiego. Mamo, a mi jakoś psa drugiego nie pozwoliłaś. No bo ty już masz dwa jamniki. A wy macie też dwa jamniki. Ale kota nie mamy. No ja też kota nie mam, Jezu. O Jezu, ale nie, bo będziemy mieli za dużo zwierząt w domu. To my idziemy na ura. No pa. Aby dotarły i się nie zgubiły. E, dobrze, my już wybraliśmy... Dobra, idź. No dobra. My wybraliśmy dwa koty. Tego i tego. No dobrze, tutaj można też sobie wybrać jakieś rzeczy do niego. Nie, my nie potrzebujemy raczej. O to dobrze, tego i tego. No to razem to wyjdzie... Mamo, a to nie jest karta taty? Cicho bądź. Razem wyjdzie... Mm, trzy tysiące pięćset. No dobrze, proszę. No dobrze, do widzenia. Do widzenia. To byłoby na koniec. Chciałam wam tylko powiedzieć, że jeśli będziecie pisać swoje imiona w komentarzu, to pod następnym filmem mm, będę was pozdrawiać. I też, żebyście pisali pytania różne. Mogły, może być z pięć pytań, może być z dziesięć pytań, ile tam chcecie. I też piszcie imiona, kto, jak się nazywacie i no ten, że po prostu piszecie pytania, ale przed tym jeszcze musicie napisać, jak się nazywacie, to ja was też jeszcze pozdrowię i no będzie Q and A. Więc to na tyle, bajo.